Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy prawdziwego zgredka. Jakoś tak po ostatnim odcinku szybko odrosły mi włosy. No to jak już normalnie wyglądamy, teraz czas na przyjemne orzeźwienie, bo tak właśnie można traktować nasze wspólne wbieganie do internetu. Dlatego jeżeli narzekacie na upały, to w internecie temperatura jest idealna, chociaż ostatnio lekko wzrosła, po nagraniu, które na swoim Facebooku opublikowała Vivian Gomez ze stanu Colorado w USA. Monitoring uchwycił coś dziwnego, coś co wychodzi z jej domu. Jak pisze Vivian, wstała w niedzielę rano i zobaczyła, co uchwyciła jej kamera. Co to do cholery? Najpierw zauważyła cień, który wyszedł drzwiami, a potem coś. Czy ktoś to widział? Dodatkowo, jak sama tłumaczy, reszta kamer nic nie uchwyciła. No aż strach się bać. Film na Facebooku w lekko ponad tydzień nabił 13 milionów wyświetleń i szybko postawiono werdykt, kim to coś jest. Jest nim zgredek. No, dla tych, którzy nie pamiętają albo nie znają Harry'ego Pottera, przypomnę albo wytłumaczę, kim on był. Zgredek był skrzatem domowym, czyli magicznym stworzeniem, które służyło swoim panom. Postać jest niska, szczupła i ma duże uszy, więc wszystko pasuje do nagrania. Najwidoczniej przyszedł sprawdzić, czy jego właściciele dobrze sobie radzą. Tylko lepiej nie mówcie, że ktoś go nagrał i teraz ogląda go cały internet, bo skrzaty domowe same wymierzały sobie karę. Oczywiście na zgredka stawiają fani magii, są też inne typy, niektórym przypomina własnego brata. Stefan stawia na swoją ex, a ja bym postawił na syna pani Vivian, który razem z mamą nakręcił film, wyszedł przed dom w klapkach i shortach na głowie, a teraz wspólnie wszystkich trolują. Jednak pani Vivian idzie w zaparte, w komentarzach tłumaczy, że tamtej nocy poszli wcześniej spać, a w sąsiedztwie nie ma dzieci, które mogłyby robić sobie takie żarty. Nawet w telewizyjnych wywiadach tłumaczy, że do dziś jest przerażona, zasypia z włączonymi światłami. No mocne argumenty, to musiał być zgredek, chociaż on w filmie umarł, więc musimy stawiać na kogoś innego. No to w takim razie stawiam na byłą Stefana. Oczywiście każdy może powiedzieć, że widział coś innego. Jaka jest prawda, tego raczej się nigdy nie dowiemy. Było trochę magii, wróćmy do rzeczywistości, bo tu wszyscy jesteśmy mugolami, nikt nie potrafi czarować. A gdyby było odwrotnie, to byśmy się pozbyli największego problemu, czyli braku pieniędzy. Po prostu byśmy je wyczarowywali. Fakt, czasami pieniądze spadają z nieba, ale są to wyjątkowe sytuacje. Trzeba na nie zapracować, no i zasłużyć, co czasami boli i o tym warto informować swoje dzieci. Przed nami Credit Card Challenge. Ustawiamy dziecko naprzeciw ściany lub drzwi, po których puścimy naszą kartę bankomatową. Jeżeli ją zatrzyma, używając jedynie głowy, może kupić sobie co tylko chce.
Your hands down. As soon as I drop it, you gotta catch it with your head. You ready? Yep, you ready?
Tak właśnie uczy się dzieci, że trzeba umieć ruszyć głową, tylko w trochę inny sposób, bo inaczej będzie boleć. Oczywiście jak każdy taki sposób, ten też rozszedł się po internecie, bo jest wielu rodziców, którzy czują jakąś taką dziwną satysfakcję, gdy dziecko sprawia sobie mały ból, naiwnie wierząc, że się uda. Czasami kilkukrotnie. Jeżeli macie trochę gotówki, możecie użyć banknotu. Moim zdaniem działa to lepiej na wyobraźnię dziecka, które zaślepione przyszłymi zakupami jeszcze mocniej przywali w ścianę. Oczywiście na to nie nabierają się tylko dzieciaki, niektórzy testują to na swoich dorosłych znajomych. Efekt jest podobny.
Go.
Teraz mógłbym pokazać kolejne filmy, w którym ludzie uderzają w ścianę lub drzwi, a w ich tle szczęśliwych oprawców, którzy namówili ich do tej zabawy, no chyba, że się coś nie uda.
2, 3.
To chyba jedyny film, w którym ktoś wykonał ten challenge. Dlatego padały pytania, co otrzymał dzieciak. No i domysły były różne. Niektórzy stawiali na konsolę, słodycze, a Craig uważa, że to była jakaś kara i odesłanie do pokoju. Niestety nie znalazłem informacji, w której mielibyśmy potwierdzenie, że dzieciak dostał kartę i mógł wydać, co na niej było. No ale mam nadzieję, że ojciec był sprawiedliwy
3.
i się od tego nie wymigiwał i na tym przykładzie lepiej przed samą zabawą ustawić małe limity, abyście nie żałowali, tak jak on. Powiem wam, że u mnie gorąco jak w Indiach, no i tam się przenosimy, bo w tym kraju ktoś mocno przywalił sobie w głowę. Może robiąc credit card challenge i może nawet wygrał. I teraz nie wie, na co wydawać pieniądze, dlatego postanowił zorganizować ślub żab. Stowarzyszenie Obywatelskie Miasta Udupi zaaranżowało ślub dwóch płazów. Pan młody o imieniu Warun pochodzi z dzielnicy Kalsanki, a jego wybranka to Warsza z Kelinie. Cała ceremonia została wykonana zgodnie z tradycją hinduistyczną w towarzystwie 1000 zaproszonych gości. Nie wiadomo, czy przygotowano jakiś poczęstunek. Jeżeli coś się pojawiło, to na pewno nie były nimi żabie udka. Jeżeli dołujecie bycie singlem, to chyba słabym pocieszeniem będzie, że nawet żaby biorą ślub, a nawet jadą na miesiąc miodowy, który zorganizowano im w stawie, czy tam jeziorze Mannapal, 3 km od ich miejsca zamieszkania. Można powiedzieć, że mieszkańcy Udupi udupili pana żabę, bo ten nie wygląda na zadowolonego, zresztą jego wybranka też. Cały ten cyrk, impreza miała za zadanie zadowolić bogów deszczu, bo mieszkańcy Udupi No są w dupie, bo ich region nawiedziła gigantyczna susza. Cały rytuał nie jest czymś nowym, bo jest powtarzany co kilkanaście miesięcy. Jego nazwa to Mandoka Parinaya. I w przeszłości działało, bogowie zsyłali deszcz. Sam nie wiem, czy z litości, a może z płaczu, bo patrzyli na to, co odwalają ich wyznawcy. I trochę ich rozumiem, bo brak deszczu to problem i nikt go nie wyczaruje. Chyba że wierzymy w Zgredka i jego kumpli. To jednak była Ameryka. Tak jak tamci w Indiach, my w Polsce też mamy problem z brakiem wody, dlatego może warto zorganizować coś podobnego. Oczywiście nie muszą być żaby, chociaż u nas też ich nie brakuje. To tyle w odcinku, pełne filmy w opisie. Będę wdzięczny za każdego lajka, komentarz, no i oczywiście zapraszam do subskrypcji. Na tym kanale widzimy się w czwartek. No nie było mnie ostatnio, ale musiałem czekać, aż odrosną włosy, więc spodziewajcie się w czwartek. No i w środę, a co my tu mamy? Do zobaczenia. Hej!
Like all the numbers for it, and there was like. <laughs>